9:45 i Marcin przy telefonie i mówimy mu dzień dobry, witaj, co słychać, opowiadaj.
No to mówicie nieprawidłowo, przynajmniej według mojego czasu, bo u mnie to już dobry wieczór. Jeśli dobrze pamiętam, z zegarka w samochodzie, na który przed momentem patrzyłem, jest 17:15 u nas, także słońce chyli się ku zachodowi i to jest dobry moment na to, żeby szukać miejsca do spania. O tym za chwileczkę. Ja prawdę mówiąc, taki się czuję troszeczkę aż zagubiony, bo powiedziałeś, że ważna persona. Ja cały brudny, spocony, z czerwonymi nogami od tutejszej ziemi, więc tak słabo się czuję jako ważna persona. Ale już spieszę informować, co dzisiaj się działo i jak wygląda życie w Australii, bo mam wrażenie, że to jest jakby najistotniejsze. Wczoraj zgodnie z zapowiedzią spaliśmy przed Alice Springs, mniej więcej to było jakieś 100 kilometrów do Alice, jak mówią Australijczycy na tą niedużą miejscowość. To było nad rzeką Finka, przy samym buszu, żadnych wielkich atrakcji oprócz mnóstwa papug skrzeczących i kilku kamperów, które zatrzymały się w tym samym miejscu co my. Rano obudził mnie pierwszy raz przyzwoita temperatura, znaczy pierwszy raz w nocy nie zmarzłem zupełnie, mało tego, nawet chwilami wyłaziłem ze śpiwora, bo wydawało mi się, że jest zbyt gorąco. No i rano pierwszy raz obudziły nas chmury tak naprawdę. Po wyjściu z namiotu byliśmy zaskoczeni, bo nie świeciło słonko, tylko były chmury. Te chmury szybko się jednak rozeszły i upał wrócił. Gorąca, rozgrzana australijska ziemia jest taka, jak być powinna. Upał jest niemiłosierny, przynajmniej dla nas Europejczyków, bo mam wrażenie, że Australijczycy podchodzą do tego jakoś dużo, dużo spokojniej. Pierwsze zadanie na dzisiaj to było odnalezienie miejsca, gdzie przed laty uderzyły w okolicy Stuart Highway meteory i to była pierwsza porażka, na szczęście jedyna dzisiaj. Tego miejsca nie udało nam się znaleźć, nigdzie nie było one oznaczone. Być może te dziury po meteorach po prostu zarósł burz. Podobno krater ten największy ma 180 metrów średnicy, więc jak na australijskie warunki wcale nie jest aż taki szeroki. No a potem dojechaliśmy, proszę Państwa, do Alice Springs. To jest miejscowość pośrodku Australii, na pewno ją widać na każdej mapie, najbardziej nawet podstawowej Australii. I jeśli Państwu się wydaje, że to jest jakaś metropolia, to jesteście w ogromnym błędzie. To jest po prostu, ja nie chciałbym mieszkańców Alice Springs obrazić, to jest mieścina. Malutka miejscowość. My szybciutko w niej skręciliśmy w lewo od drogi i udaliśmy się w góry McDonnella, właściwie na ich zachodnie rubieże, bo dzisiaj postanowiliśmy sobie zrobić kolejny dzień, dzień kamienia. Skoro wczoraj była Kata Tjuta i Uluru, czyli Wielkie Głazy, to dzisiaj ciąg dalszy zwiedzania gór. W górach McDonnella zobaczyliśmy dwie rzeczy. Ja tego słowami za bardzo Państwu opisać nie potrafię. To jest przełom Simpsona, takie miejsce z No piękne, piaskowce oświetlane rozgrzanym słońcem, to wszystko mieni się na czerwono, na dole małe jeziorko. No, super sprawa. Kawałek dalej, jakieś 30 km dalej, rozpadlina Stanleya. Tamte krwisto-czerwone piaskowce były jeszcze mocniej rozgrzane, bo to było niemal samo południe. Słońce plus te kamienie dają efekt absolutnie powalający. Dojście tam nie jest jakieś szczególnie wymagające, żebyście Państwo sobie nie myśleli, a wejście na teren tego parku narodowego, bo to jest teren aborygenów, to oni rozliczają tę sprawę, choć żadnego aborygena tam nie spotkaliśmy, kosztuje $10. Przypomnę, żeby dostać się na teren parku narodowego Uluru i Kata Tjuta, to trzeba było zapłacić dolarów 25. Powrót do Alice Springs był dość emocjonujący, nie ukrywam, dlatego że myśmy zapomnieli zatankować w Alice Springs i wracaliśmy na absolutnych oparach, to znaczy do tego stopnia, że myśleliśmy, że nie dojedziemy i szykowaliśmy już jakieś wyjście awaryjne typu pożyczanie od kogoś paliwa i tak dalej, a ruch na drodze, przyznam szczerze, raczej niewielki. Natomiast jakimś cudem nam do tych Alice udało się z powrotem wrócić i zatankować, a skoro już przy paliwie jesteśmy i tankowaniu, to znów praktyczna uwaga. Ceny bardzo zróżnicowane. Nie chodzi o konkretne miejscowości, że w danej miejscowości bardzo zróżnicowane ceny, ale w obrębie Australii. W Melbourne paliwo za $1,45, czyli taniej niż w Polsce po przeliczeniu. Potem w różnych miejscach coraz drożej, ale im bliżej środka outbacku, tym ceny wyższe, aż do $2,10, czyli już stanowczo drożej niż w Polsce. No i wyjechaliśmy z Alice Springs i kierujemy się oczywiście na południe, a w międzyczasie takie tam atrakcje jak zwrotnik Koziorożca. W końcu to niemal codziennie przekraczamy, w związku z tym zatrzymaliśmy się tam i zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie. Potem były jeszcze inne atrakcje, ale nie będę Państwa już jakoś bardzo zanudzał. Myślę, że o jajach, diabelskich jajach, brzmi intrygująco, prawda? O diabelskich jajach, bądź też wielkich jajach tęczowego węża opowiem jutro o 9:45. Na koniec jeszcze zagadka dla Państwa, dla wszystkich Państwa, ale myślę, że jeśli słucha mnie mój synek, to także dla niego. Proszę poszukać być może w internecie, być może w atlasie ptaków Australii, atlasie ornitologicznym. Jak się nazywa papuga, która mnie dzisiaj obudziła? Wygląda tak, ma jasny dzióbek, jest wielkości mniej więcej gołębia, może takiego małego gołębia. Jasny dzióbek, ciemna, wręcz czarna główka, za głową biała obróżka, a grzbiet i wierzch skrzydeł zielone, brzuszek żółte, a pióra, tak zwane lotki, czyli ogon, ciemny, niemal czarny. No taka zagadka na dzisiaj, możecie poszukać, myślę, że w internecie jest to do znalezienia, można do mnie wysłać maila. Jeśli Państwo zgadniecie, co to była za papuga, to mail z gratulacjami ode mnie na pewno do Państwa wróci. Pozdrawiam serdecznie ze środka Australii, a właściwie już spoza środka, bo jesteśmy bliżej, takie mam przynajmniej wrażenie, bliżej południowych rubieży niż, przepraszam, północnych rubieży. Tata pokazuje, że północ. Północnych rubieży niż południowych. Marcin Haladyn i mój pilot na podróż przez Australię, czyli mój tato. Pozdrawiam.